Ja jest na supporta.
No dobra, tylko problem, kto będzie grał setem.
A kto będzie grał setem?
Właśnie, nie wiem.
Ja nie mogę fizycznie
Nigdy nim nie grałem. Nigdy nim nie grałem.
Pawko, weź uratuj.
Ale ja właśnie nie
Czekaj, no chyba, że wejdziemy i zrobimy jeszcze raz gierkę, no bo...
Ja też nie mam seta, nie? Dobra, to weź wyjdź może, co? Bo miskomunikacja, nie?
Support, set na supporta.
No ale nie ma, nie mamy seta.
A to set może iść na supporta.
To musimy wyjść, zdodżować to, quit.
Nie mamy czempionów.
Quit, kurwa. Quitnąłem to.
Problemy komunikacyjne.
No.
Co tam się stało?
No kurwa,
Miskomunikacja.
Nie ma problemu, nic się nie dzieje. Możemy jeszcze raz zaczynać.
Panikowałem.
Ziomeczki tu na...
Myślałem, że Sousa wpadł, kurwa kamerą.
Kurwa, 6 tysięcy na San Siro nie ma stresu, a człowieku tu 3000 ludzi na streamie i stres, no wiesz co.
No wiem o co chodzi, wiem o co chodzi, no.
No, dobra, panowie.